Pan doktor Tomasz Słupik, witam serdecznie.
Ja również witam serdecznie.
No i takie pierwsze pytanie podstawowe. Dlaczego taki ceniony w środowisku, znany też politolog postanowił trochę zaryzykować swoją karierę, no i wystartować w wyborach do Sejmu?
Znaczy, po pierwsze startuję dlatego, że sytuacja tego wymaga i widzimy tą wojnę polsko-polską, która już przybiera naprawdę taki bardzo niepokojący wymiar. No po drugie jestem regionalistą. Chcę reprezentować wszystkie środowiska regionalne, które tak naprawdę przez lata włożyły wielki wysiłek w promowanie, ale też i próbę zmiany rzeczywistości. Chodzi tutaj o język śląski i śląską mniejszość etniczną. No a po trzecie chcę po prostu wykorzystać swoje doświadczenie, zarówno te naukowe, ale też i życiowe. Jestem już człowiekiem, który ma trochę lat, jestem ojcem, jestem mężem, jestem też działaczem społecznym od 25 lat, więc nie jest mi kwestia, różnorakie problemy Śląska, ale nie tylko, nie są mi obce, więc dlatego startuję w tych wyborach. Pan powiedział o autorytecie. No warto podjąć to ryzyko, warto też położyć na szali swój autorytet, bo jeżeli uda mi się wejść do Sejmu, to tak jak wspomniałem, będę adwokatem Śląska, śląskości, śląskich problemów, ale chciałbym być też adwokatem mojego środowiska, czyli środowiska naukowego.
Czyli ta śląskość i język, mniejszość etniczna to są takie pierwsze postulaty, te najważniejsze u pana.
Tak, oczywiście postulaty śląskie są dla mnie istotne, ale to są też postulaty, które dotyczą przyszłości Śląska, to znaczy co dalej z górnictwem, jak ma wyglądać transformacja tego regionu, co ze środkami unijnymi tak naprawdę, które blokuje PiS. Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, który tak naprawdę czeka, też jest nierealizowany ze względu na, można by powiedzieć, obłędną politykę obecnego rządu, więc będę jakby się też tym interesował i będę starał się robić wszystko, żeby ten los naszego regionu, los mieszkańców tego regionu no, poprawiał się, czy szedł w lepszym kierunku, czy zmierzał w lepszym kierunku.
Już wiemy, że pan jako kandydat z okręgu katowickiego będzie walczył między innymi właśnie z Mateuszem Morawieckim. To oznacza chyba jedno, że bardzo duże siły będą tutaj rzucone, jeżeli chodzi o partię rządzącą. Nie obawia się pan tej walki? Uważa pan, że da się w jakiś sposób uczciwie wygrać z takim przeciwnikiem?
Znaczy powiem tak, to bardziej lider oczywiście naszej listy, czyli Borys Budka będzie, ale oczywiście my rywalizujemy tutaj z Prawem i Sprawiedliwością. No jestem też jakby naukowcem, intelektualistą, działaczem społecznym, więc z jednej strony mam troszkę inny profil, ale też prowadzę trochę inną kampanię, ale z drugiej strony jakby nie jestem człowiekiem małego ducha, nie obawiam się. Niejednokrotnie wcześniej w swojej działalności miałem różnego rodzaju kontrowersyjne wypowiedzi o różnych o różnych partiach czy różnych decyzjach partii politycznych, więc tego się nie obawiam. Oczywiście środki będą duże, oczywiście tutaj nie tylko pieniądze na kampanię, ale chociażby pieniądze na kampanię referendalną, no i jeszcze oczywiście pieniądze dla urzędującego premiera są absolutnie nieporównywalne ze środkami, które chociażby posiada Koalicja Obywatelska i ja oczywiście indywidualnie jako ten, który startuje z ostatniego miejsca listy, no ale ja zamierzam robić kampanię, to znaczy kampanię w internecie, oczywiście będę pojawiał się w mediach, ale to będzie też kampania bezpośrednia, gdzie będę chodził od miasta do miasta, od dzielnicy do dzielnicy, będę rozdawał ulotki, będę rozdawał gazety i będę rozmawiał z mieszkańcami, będę ich przede wszystkim słuchał, czego oni oczekują ode mnie, co im się nie podoba, co chcieliby zmienić, no i będę później to przekładał na jakieś już konkretne, można powiedzieć, postulaty czy konkretne tematy, którymi będę się chciał po prostu zająć w parlamencie.
No właśnie śledząc media społecznościowe widać, że pan już aktywnie tutaj działa. No i o czym mówią mieszkańcy okręgu, w którym pan startuje, Katowic, Tych?
Znaczy mieszkańcy przede wszystkim mówią, że nie podoba im się to, co się obecnie dzieje, nie podoba im się ten poziom i temperatura sporu, to znaczy odzieranie właściwie z cech ludzkich swoich przeciwników, ale nie podobają im się również małe, małe sprawy na swoim własnym osiedlu czy w swojej własnej dzielnicy, prawda? Gdzieś nie świeci latarnia, gdzieś jest dziurawy chodnik, w Chorzowie chociażby tematem spornym jest Stadion Ruchu Chorzów, więc o takich rzeczach mówią, ale oczywiście też mówią o tym, co doskwiera każdemu z nas, każdemu obywatelowi tego kraju, czyli mówią o drożyźnie, o rosnącej inflacji, o malejącej sile nabywczej ich pensji. W tej chwili wchodzimy w rok szkolny, tak? Ludzie wrócili z wakacji, mają puste portfele, a mogę podać przykład, zwykły 60-kartkowy czy 100-kartkowy zeszyt kosztuje około 28 zł, więc niech Państwo sobie to przeliczą i zobaczą, ile chociażby kosztuje wyprawka, czy to dziecka w szkole podstawowej, czy to dziecka w szkole średniej. Więc to są problemy od tych najbardziej bliskich i tych najbardziej, można by powiedzieć, prozaicznych, no po problemy poważniejsze lub można by powiedzieć takie problemy systemowe jak przyszłość regionu, no bo wszyscy się o niego obawiamy, prawda, mamy dzieci, mamy wnuki, chcemy tutaj żyć, nie chcemy tutaj stąd wyjeżdżać. Śląsk się starzeje, Śląsk się wyludnia, więc tym procesom musimy zapobiec i zrobić wszystko, żeby no, nasz region był nadal tym jednym z najbogatszych i najlepiej zarządzanych regionów z wysokim poziomem jakości usług publicznych.
Na koniec ocena politologa, jakie są szanse Koalicji Obywatelskiej i całej opozycji w tych wyborach?
Znaczy powiem tak, znaczy powiem to na dwóch planach. Znaczy w okręgu 31, gdzie startuję, są te szanse bardzo duże. Moim zdaniem wygra Koalicja Obywatelska w tym okręgu, wygra moim zdaniem też Borys Budka z Mateuszem Morawieckim. Koalicja zdobędzie 5 mandatów, liczba głosów to będzie około 230-240 tysięcy. Czyli tu mówię o okręgu. O W skali ogólnopolskiej tak. W tej chwili moim zdaniem jest remis, nawet bez wskazania, więc szanse Zjednoczonej Opozycji na to, żeby wygrać, są bardzo duże. Zobaczymy, jest jeszcze 6 miesięcy kampanii wyborczej, da się dużo zrobić i można, i nawet Koalicja Obywatelska jest w stanie wygrać z PiS-em, a szerzej Zjednoczona Opozycja jest w stanie wygrać i z PiS-em, i z Konfederacją. Także ja jestem pełen nadziei, jestem optymistą. 15 października rzeczywiście Polacy zdecydują o swoim losie, o losie swoich dzieci, o tym, w jakim kraju będą żyli, czy w kraju nienawiści, w kraju quasi-cenzury, w kraju telewizji publicznej, która szczuje chociażby na Donalda Tuska, czy w kraju, w którym właśnie media są zrównoważone, nie mamy do czynienia właśnie z quasi-cenzurą, ludzie nie muszą się gryźć w język, szkoła nie jest zideologizowana, gdzie Ślązacy swobodnie mogą mówić w swoim języku i nie muszą się niczego obawiać ani tego wstydzić.